Za siedmioma strumieniami, za siedmioma lasami, za siedmioma wydmami jest sobie rezerwat Łazy 6. Jego PESEL zaczyna się od 07. A gdybym ja pomyślał o PESEL-u, który ma moje z nim pierwsze spotkanie, to musiałoby to być gdzieś 77, 76, 77. Tyle lat dzieli te momenty, kiedy ja byłem tutaj po raz pierwszy i kiedy utworzono rezerwat. Rezerwat 0. Rezerwat całkiem spory, 265 hektarów chronione, w tym 147 to ochrona ścisła. 8, 608 do zobaczenia. Pięknie jest. Te buki, te dęby i dookoła te drzewa, sosny. Śliczne. Wejście do rezerwatu to naprawdę jakby się wkroczyło w bajkowy krajobraz i stąd może te 7 wydm. Między jeziorami Jamno i Bukowo. No to jest nadmorski rezerwat. Właściwie jeden z tych nadmorskich od Helskie Wydmy do Paprocie Karsiborskie. To byłaby klamra, a tutaj jeden w tym nawiasie. Rezerwat Łazy. Czasami taki mokry las, czasami torfowiska. Ale wszystko to piękne. Cudo. Tak cieszę się, że tutaj jestem. Tak fajnie byłoby przyjechać jeszcze późną wiosną, no bo tu są stanowiska wiciokrzewu pomorskiego. Wtedy jak on kwitnie, byłoby pięknie pocieszyć się tą przyrodą. W tych strumieniach, w tych podmokłych terenach są też okrężnice. Jeżeli ktoś takim uczuciem pała do Kampinosu jak ja, to na pewno nie przejdzie obojętnie koło okrężnic, które w Kampinosie wypełniają wszystkie strumienie, a tutaj też można je spotkać. Może uda się właśnie taką wiosną odwiedzić rezerwat Łazy. A teraz dalej.